Zmierzy się z tematem i 5-minutowym czasem, który ma do dyspozycji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt w imieniu Klubu Poselskiego Ruchu Palikota przedstawić stanowisko wobec sprawozdania ministra spraw wewnętrznych z realizacji w 2012 roku ustawy z dnia 24 marca 1920 roku o nabywaniu nieruchomości przez cudzoziemców. Sprawozdanie przygotowane na podstawie artykułu 4 niniejszej ustawy zawiera szczegółowe informacje dotyczące nabywania nieruchomości przez cudzoziemców w 2012 roku, wydawanych zezwoleń, rodzaju i obszarze oraz terytorium rozmieszczenia nieruchomości, których dotyczą zezwolenia, zasadach wydawania zezwoleń oraz przyczynach wydawania decyzji odmownych. Sprawozdanie przedstawia również problematykę prowadzonych rejestrów nieruchomości, udziałów i akcji nabytych lub objętych przez cudzoziemców oraz obszar badań legalności nabycia przez cudzoziemców nieruchomości, udziałów lub akcji. Nabycie nieruchomości i udziałów lub akcji w spółce handlowej z siedzibą w Polsce, będącej właścicielem lub wieczystym użytkownikiem nieruchomości przez cudzoziemca, wymaga zezwolenia wydawanego przez ministra spraw wewnętrznych, który w 2012 roku wydał 409 takich zezwoleń, w tym 318 na nabycie nieruchomości w 70% rolnych i leśnych, 80 zezwoleń na nabycie lokali, 11 zezwoleń na nabycie lub objęcie udziałów lub akcji. Okres ważności zezwolenia określany jest na 2 lata od daty wydania. Cudzoziemcy nabyli w 2012 roku prawo własności lub wieczystego użytkowania do 408 nieruchomości gruntowych, 70 lokali. Wśród cudzoziemców, którzy otrzymali zezwolenie, najwięcej reprezentantów pochodziło z Niemiec i Ukrainy, po 32% w ogólnej liczbie wydanych zezwoleń. Wśród podmiotów spoza Europejskiego Obszaru Gospodarczego dominował rynek amerykański, 17 zezwoleń. Jak wynika z rejestru nieruchomości i akcji nabytych lub objętych przez cudzoziemców, bez obowiązku uzyskania zezwolenia ministra spraw wewnętrznych zostało nabyte prawo własności lub prawo wieczystego użytkowania 4273 nieruchomości gruntowych. I to powinno rzeczywiście niepokoić. A także 3835 lokali. Spośród przeprowadzonych w 2012 transakcji 55 zawartych zostało z naruszeniem prawa.
Źródłem informacji o nabytych przez cudzoziemców nieruchomości są dla ministra spraw wewnętrznych wypisy aktów notarialnych przez notariuszy. Ustawa obliguje notariuszy do przesyłania wpisu w terminie 7 dni od dnia sporządzenia aktu notarialnego. Problem naruszania ustawowego terminu przez notariuszy jest nadal z punktu widzenia jego skali istotny ze względu na wpływ na zachowanie pewności obrotu prawnego z udziałem cudzoziemców. Niemniej jednak podejmowane przez ministra spraw wewnętrznych działania zmierzające do dyscyplinowania notariuszy skutkowały w 2012 roku 40% spadkiem liczby przypadków rażącego naruszenia przez notariuszy terminu. Z przedstawionych w sprawozdaniu informacji wynika, że Polska jest wciąż mimo kryzysu krajem z dużym potencjałem gospodarczym. Chętnie swój kapitał na zakup nieruchomości inwestują firmy z Niemiec, Francji, Luksemburga, Cypru, Holandii czy nawet Chin, Izraela, Japonii, Korei Południowej, Turcji, a przede wszystkim Stanów Zjednoczonych. Uderzające jest to, że coraz więcej firm w Polsce działa w oparciu o kapitał zagraniczny, podczas gdy polskie firmy masowo ogłaszają upadłość. W odróżnieniu od klubu Prawa i Sprawiedliwości, klub Ruchu Palikota cieszy się z tego, że choć nieznacznie wzrosła ilość zakupowanych nieruchomości przez cudzoziemców, świadczy to o podnoszeniu atrakcyjności naszego kraju. Uważam, że ani Grecja, ani Hiszpania, przynajmniej nie słyszałem o tym, żeby martwiły się z tego powodu, że zostają wykupowane działki na wybrzeżu, że cudzoziemcy dokonują zaboru pięknego wybrzeża. Więc naszym zdaniem jest to trend pozytywny. Pragnę zwrócić uwagę, że krajem, który w największym stopniu dokonał zaboru polskich nieruchomości, głównie rolnych, ale również leśnych, jest Watykan. No, Komisja Majątkowa ponad 100 tysięcy hektarów oddała Kościołowi, czyli Watykanowi za darmo, nie sprzedając, ale oddając za darmo obcemu państwu. Dziękuję bardzo. Oczywiście przyjmujemy to sprawozdanie, akceptujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.